Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj porozmawiamy o D C Deck Building Game, pojedynek superbohaterów, czyli nowa gra od wydawnictwa Egmont, która lada chwila pojawi się w sklepach i jak łatwo się domyślić, będziecie tu mieli bohaterów z komiksów, z filmów D C, czyli będziecie mieli Batmana, Supermana, Wonder Woman, Zieloną Latarnię, Flasha, e, możecie tutaj walczyć z Jokerem i to wszystko jest zamknięte na kartach. Jest to taki bardzo prosty jakby rodzaj gry karcianej zwany deck buildingiem. Jeżeli nie jesteście mocno w grach planszowych, to możecie nie wiedzieć. Chodzi ogólnie o to, że macie pewną talię na początku gry, tasujecie ją, wyciągacie te karty i te karty mówią wam, co możecie zrobić. Czy kupujecie nowe umiejętności specjalne, czy walczycie z przeciwnikami. Macie coraz mocniejsze karty, które trafiają na stosie kart odrzuconych, aby później przetasować znowu te karty, znowu dociągać i znowu zagrywać swoje karty. Więc zaczynamy tutaj jako na przykład Batman, który ma pod sobą talię kilku i tylko i wyłącznie bezsilności i ciosów, które dają nam moc do pokonywania przeciwników. No i staramy się rozwinąć naszą postać i jak najszybciej pokonać tych, tych super złoczyńców, takich właśnie jak Joker, Brainiac, Kapitan Hood, który też się tutaj pojawia. No, gra przede wszystkim, jeżeli chodzi o wydanie, o grafiki, jest przepiękna. Od razu możecie jakby mechanicznie grę kojarzyć na przykład z takim Dominionem i inną, innymi grami karcianymi, które niestety wizualnie często nie wyglądają zbyt dobrze. Tutaj macie grafiki komiksowe, które naprawdę są bardzo kolorowe, piękne, mają dużo detalu i to są faktycznie te komiksy, które ja pamiętam z dzieciństwa. Macie tutaj znane jakieś tam wstawki z Batmana, z Supermana. To wszystko ja już gdzieś kiedyś tam widziałem i pięknie zostało to przeniesione na karty. I, i ta gra przede wszystkim jest też bardzo czytelna, bo tutaj jakby mamy esencję właśnie takiej prostej gry w budowę talii, bez jakichś tam wielkich udziwnień, ale ikonografia i wszystko, co tutaj się dzieje, jest łatwe do ogarnięcia, więc gracie powiedzmy pierwszy, drugi raz i już jesteście w stanie to zagrać. Więc jak, jak, jak widzicie, jakby już po pierwszej mojej opinii możecie spokojnie pomyśleć, że to jest taka gra właśnie faktycznie dla e, graczy początkujących z małym plusikiem. Jak ja w to zagrałem, od razu e, wysłałem es em es a do mojego kolegi, który ma e, syna tak w wieku właśnie sześciu siedmiu lat. Słuchaj, to jest gra, która jak wyjdzie, będziesz musiał ją mieć, bo jeżeli syn albo córka wasz lubi e, komiksy D C, filmy D C, ogólnie superbohaterów, no to to jest świetna gra właśnie do wprowadzenia nowych graczy, bo tutaj mamy budowanie super umiejętności naszych bohaterów, które mechanicznie zostało bardzo prosto przedstawione.
Z drugiej strony można tutaj troszkę się pobawić, inni, inni super złoczyńcy mogą wchodzić do gry w każdej rozgrywce, innego bohatera możemy wybrać, bo mamy ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedmiu zdaje się w podstawowym pudełku, nawet Aquamanem możecie grać, czy Zieloną Latarnią. I, i troszkę podejrzewam, że na, na jakby odbiór tej gry wpływa to po prostu, jak ja lubię D C i jak ja w czasie rozgrywki w to przypominałem sobie, jak dobre były, były seriale animowane, jak świetne były komiksy, a niestety jak bardzo przeciętne są te filmy, bo, bo same uniwersum, sami bohaterowie, złoczyńcy naprawdę stoją jakby spokojnie na tej samej półce co Marvel, który jakby na chwilę obecną w percepcji wielu, wielu osób w dwa tysiące dziewiętnastym jest jednak, jednak wyżej ze względu na, na filmy, które odniosły sukces. Także gra mi się podoba, aczkolwiek jakbym miał oczywiście powiedzieć o głównym zarzucie, czego się można domyślić, ta gra nie jest bardzo oryginalna na mm, dzień dzisiejszy. Jeżeli graliście w kilka e, gier z budową talii, tak, czyli Star Realms, e, Hero Realms, e, Dominion, to tutaj będziecie mieli bardzo podobną mechanikę. Nadal będzie to gra w kupowanie kart, w tasowanie kart, zagrywanie w jakiej kolejności chcecie. Jest tutaj troszkę budowania kombosów, jest tutaj kilka mechanik, których wcześniej nie widziałem, takie jak nie wiem, na przykład nie wiem, używanie kart, które leżą na, na stole bez kupowania ich, albo to, że super złoczyńcy nam blokują pewne karty i póki go nie pokonamy, te karty są zablokowane pod tym złoczyńcą. Także kilka takich smaczków też tematyczno-mechanicznych tu się pojawia, ale nie spodziewajcie się tutaj, wiecie, fajerwerków, całkowicie nowej gry, całkowicie nowej rozgrywki. To jest solidna gra, która mocno korzysta po prostu z innych gier, które już jakby w tej, tej, tej kategorii mechanicznej już, już, już się pojawiały. Będą dodatki, już z tego co widziałem został zapowiedziany gdzieś tam równo z podstawką będzie jeden dodatek, a jeszcze kolejne gdzieś tam na horyzoncie mogą się pojawić, więc nie wiem jaka jest ich zawartość, czy one zwiększają tą głębię gry, czy one tylko i wyłącznie poszerzają możliwości, ale to co jest tutaj, to jest naprawdę bardzo dobry produkt. Na zasadzie jakby patrzyłem na te ceny przy sprzedażach w sklepach, patrzyłem na licencje, patrzyłem na grafiki i liczbę grafik, jakie się pojawiają w tym pudełku, to stwierdzałem, że ta gra nie jest droga, bo, bo jakby już, już nawet karcianki przyzwyczajają nas do tego, że potrafią kosztować, wiecie, sto pięćdziesiąt dwieście złotych, a to zdecydowanie taniej będziecie w stanie kupić. Mm, e, tylko mówię, no nie jestem pewien, czy jestem w stanie tę grę polecić tak wprost, po prostu dla graczy, takich, wiecie, już ogranych mocno, że w Dominiona mają trzydzieści partii, bo boję się, że to może być gra, która gdzieś tam, no zagrałem tutaj, jakby to już gdzieś widziałem, e, fajne, piękne ilustracje i, i spoko mechanika, ale, ale nic odkrywczego. Ale z kolei mówię, jeżeli, jeżeli chcecie gdzieś tam wprowadzać e, wasze dzieciaki w świat tych zaawansowanych planszówek, latach podejrzewam, że Siedmiolatek już pewnie gdzieś tam z małą pomocą już spokojnie, spokojnie sam będzie mógł grać. To, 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 to jest, to jest naprawdę świetna gra. Jeżeli miałbym tak totalnie subiektywnie ocenić, ja bardzo chętnie w przyszłości w to zagram. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy to wyląduje na naszej półce, tylko i wyłącznie z tego powodu, że nie wiem, jak często by lądowało na stole. Jeżeli już gramy w jakieś gry z budową talii, to raczej te, wiecie, większe, rozbudowane, gdzie, gdzie to jest jedna z mechanik, a bardzo rzadko wracamy faktycznie do gier, które są taką czystą budową talii, tak jak tutaj, że, że dokładacie nowe, no, nowe, nowe karty do talii i macie wyścig, kto pierwszy pokona tych super złoczyńców. A tak jak mówię, dla fanów D C to jest naprawdę całkiem, całkiem fajna propozycja i dziwię się, że dopiero teraz w dwa tysiące dziewiętnastym polska wersja językowa się pojawia, bo, bo jest to gra, która już dawno, już dawno powinna być w polskich domach. E, także na dzisiaj to będzie tyle. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości, to oczywiście dajcie znać i to będzie wszystko. Także dzięki wielkie, do następnego. Hej!